Siemanko, z tej strony MinecraftowyTroper i witam was w szóstym odcinku internetowe gry Zagrajmy w Battle Gear. To już szósty odcinek. No dobra, kontynuujemy. Kontynuuję. Kupiliśmy, widzę, armię. Tak, kupiliśmy. To zaczynamy. Tak, tak. Tak, już mamy helikoptery, nowego bombowca na osłonie wieży, nowe czołgi. Myślę, że to wygramy. Tego jeszcze. Kurde, nie mogę go teraz wziąć. Oszustwo. Jeśli są lagi, przepraszam. Żal, dawać, dawać. Dawać. Trzeba wysyłać ludzi, którzy sobie nie radzą. O. No właśnie. Okej. Tyle może być. Ale przewaga. Ale jazda. Wygramy. Wygrana w kieszeni. Chociaż jeszcze mogę wysłać tu helikoptery, czołgi. A nie. Chociaż helikopter wysłałem nowy. Jak są lagi, to sorry, w siódmym odcinku już nie będzie lagów. Obiecuję. Jak w tym są lagi, to naprawię coś, ale wytrzymajmy ten odcinek przynajmniej. W siódmym odcinku obiecuję, już nie będzie lagów. Z powrotem wrócę do bez lagów. Ale sorki, sorki, jakby co. Za lagi. Chyba już mogę kupić. Nie, jeszcze nie. A helikoptery? No, helikoptery mogę. 40 na 18, 17.
Raczej wygramy. Ale ci teraz widzę są niezbytni. Trzeba wysyłać ludzi. Nie! Nie możemy tak łatwo przegrać. Nie, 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 szybko! Nie! Nie! Muszę szybko ludzi kupywać na wieżę. Helikoptery, wszystko, czołgi, ludzi. Jest! Niebezpieczeństwo oddalone. Czterech ich tylko zostało. Klasę Gurards komplety. Aha. Bo tutaj miałem kłopoty, a teraz już to nie jest potrzebne. No. Ale jest. Jest! Jest! Victory! Oh yeah! Continue. Okej, to siódmy. O, już mamy lepszy. Dziewiąty. Dziewiąty. Siódmy jest! Mamy już ładnego. Dziewiąty. Dziesiąty. 15. 15. A tu już 25 specjale. No dobra, więc komentujcie, subskrybujcie, łapkujcie. Zapraszam na oglądanie siódmego odcinka. Komentujcie, subskrybujcie, łapkujcie. Narka.